Dni Funduszy Europejskich trwają od 12 maja w zasadzie można odwiedzać, zwiedzać przeróżne instytucje. Na dziś na rzeszowskim rynku, gdzie my jesteśmy, trwa majówka z funduszami unijnymi. Ponownie Państwa witamy. No można tutaj wiele dowiedzieć się ciekawego.
Można też smacznie zjeść, jeżeli Państwo odwiedzą stoiska zlokalizowane na rzeszowskim rynku. Zresztą o dobrym jedzeniu, coś mi podpowiada, będziemy teraz nieco rozmawiali.
Też będziemy o dobrym jedzeniu rozmawiali, ale rzeczywiście chociażby lokalne grupy działania chwalą się tym, co dzięki unijnym pieniądzom, można to tak bardzo skracając, udaje im się na przykład przygotowywać, jeśli chodzi o produkty lokalne. Za moment w naszym studiu goście, a my teraz na chwilę jeszcze popatrzmy na nasz region. Nauka to także ta dziedzina, w której wiele zmieniło się w ciągu ostatnich lat dzięki funduszom unijnym.
W ramach Dni Otwartych Funduszy dziś tutaj do naszego studia plenerowego na rzeszowskim rynku my zapraszamy wielu gości, którzy opowiadają nam, jak ich instytucje skorzystały lub mają w planach skorzystać z funduszy unijnych. Teraz witamy dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy, pan Tomasz Czop, razem z nami, a także Salvatore Di Pasquale, wiceprzewodniczący Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło w Rymanowie.
Witam.
Witamy panów bardzo serdecznie.
Panowie, oczywiście fundusze europejskie to jest rzeczywistość, która dotyka każdego z nas, ale tak w bardzo wymiernym i bardzo indywidualnym wymiarze. Panie dyrektorze, wtedy, kiedy ktoś dostaje pracę, mówiąc, że to dzięki funduszom, no to to jest ta bezpośrednia już perspektywa.
Tak, dokładnie. A i dzięki dotychczasowej programowi operacyjnemu Kapitał Ludzki, czyli w poprzednich latach 2007-2013 stworzyliśmy kilkanaście tysięcy stanowisk pracy. Tak? Oczywiście część tych stanowisk pracy, no, mówiąc wprost, upadła. Natomiast oczywiście póki co jeszcze większość z tych podmiotów dobrze funkcjonuje, także tylko należy się cieszyć i mam nadzieję, że te podmioty, które zostały utworzone, tworzą następne miejsca pracy, bo część oczywiście reinwestuje swoje środki i dalej i tworzy dodatkowe miejsca pracy.
Kapitał ludzki, to o czym już powiedzieliśmy, to rzeczywiście ten projekt, z którego no, przeciętny Kowalski mógł bezpośrednio skorzystać, ale powiedzmy także o innych projektach, którymi się chwalimy i programach, które Wojewódzki Urząd Pracy wykorzystywał w ostatnich latach.
Tak, rzeczywiście Wojewódzki Urząd Pracy dotychczas był operatorem programu operacyjnego Kapitał Ludzki, czyli tych tak zwanych miękkich, czyli Europejskiego Funduszu Społecznego, tak? Bo często tak się mówi Europejski Fundusz Społeczny i tak dalej. Natomiast to jest, ja zawsze te miękkie środki porównuję do takiego, jak kupujemy komputer, tak? Z jednej strony musimy mieć ten komputer, czyli tą skrzynkę i tak dalej, kupę elektroniki, ale bez odpowiedniego oprogramowania ten komputer będzie po prostu skrzynką, niczym więcej, tak? Natomiast miękkie, czyli ten Europejski Fundusz Społeczny, to jest tym takim oprogramowaniem do tego sprzętu. Dzięki twardym budujemy drogi, budujemy jakieś infrastrukturę, natomiast miękkie to jest to, co inwestujemy bezpośrednio w człowieka. Tworzenie stanowisk pracy, wsparcie osób niepełnosprawnych, stworzenie kilkunastu tysięcy miejsc przedszkolnych, do tego wsparcie kilkunastu tysięcy uczniów w szkołach zawodowych, kolejne kilka tysięcy w szkołach ogólnych. To naprawdę to są bardzo, bardzo wymierne cyfry. I to nie jest tak, że, bo często mówi się środki unijne to tylko konferencje i szkolenia.
I szkolenia.
Nie, na szczęście rzeczywiście pewne patologie były tutaj w tym względzie, natomiast jeśli mówiąc Do przodu w ramach regionalnego programu operacyjnego, czyli na lata teraz następne, mamy bardzo niewiele środków na szkolenia, a bardzo duże środki na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej.
Właśnie jesteśmy w takim momencie, można powiedzieć, nieco w rozkroku. Możemy już spojrzeć wstecz, powiedzieć, co udało się zrobić z tej pierwszej perspektywy, zaplanować, powiedzieć o pewnych planach na przyszłość. Bardzo po kobiecemu zapytam, bo myślę, że kobiety i rodziców interesuje to miejsca w przedszkolach po prostu. To jest przecież nasza przyszłość. Czy te miejsca też się będą znajdowały w kolejnej perspektywie?
Nie tylko miejsca w przedszkolach. Oczywiście te miejsca w przedszkolach przewidujemy dodatkowe kilka tysięcy. Chcemy osiągnąć prawie dodatkowe 10 tysięcy miejsc w przedszkolu. Szczerze powiedziawszy, ja się nawet troszeczkę boję, czy nam tych dzieci braknie, bo naprawdę wskaźniki mamy bardzo, bardzo, bardzo duże do osiągnięcia. Natomiast nie tylko miejsca przedszkolne, bo jako kobieta, no to oczywiście przedszkole to jest troszeczkę później, ale mamy też i w ramach regionalnego programu operacyjnego nowość, czyli tworzenie żłobków. Także wchodzimy troszeczkę wcześniej, ponieważ my, województwo podkarpackie, tutaj oczywiście możemy mówić technicznie o osiach, priorytetach i tak dalej, ale trzy główne cele, które przyświecały nam w ramach regionalnego programu operacyjnego, to jest tworzenie nowych miejsc pracy, czyli praca, rodzina, wsparcie szeroko rozumiane rodziny i szkolnictwo zawodowe. To są trzy główne priorytety regionalnego programu operacyjnego województwa podkarpackiego.
Mówiąc o nowych miejscach pracy i goszcząc pana Salvatore tutaj w studiu, no trzeba także zapytać o Rymanów. O Rymanów zakład aktywności zawodowej, ale także lokal gastronomiczny, który dzięki właśnie Europejskiemu Funduszowi Społecznemu udało się otworzyć i aktywizować osoby z upośledzeniem umysłowym.
Dokładnie. Myślę, że tak tu powiedział pan dyrektor, to efekt no tylko miękkie podejście po prostu do kapitału ludzkiego, ponieważ dzięki prawie 2-milionowy po prostu projekt powstało 22 miejsca pracy, między innymi 16 osób niepełnosprawnych zatrudnione i 6 osób, które wspomaga te osoby niepełnosprawne. Działamy od maja 2014 roku. Dosłownie szkolenia były około 2 miesięcy, potem twarde działania, otwarcie lokalu i cały czas głowa na dół i obsługujemy klienty do dzisiaj i myślę, że to jest ten efekt. Rzeczywiście nie trzeba żadnej statystyki, wystarczy przyjechać do Rymanowa i zobaczyć, co się dzieje na naszym lokalu.
I spróbować.
I spróbować, tak?
Pan powiedział 2 miesiące, spróbować, dokładnie. Pan powiedział 2 miesiące szkolenia wystarczyły, ale to przypuszczam też dlatego, że bardzo prężnie wcześniej działały zakłady aktywności zawodowej, prawda?
Tak, na pewno powstanie lokalu to było efektem powstawania po prostu dziesięciolecia Zakładu Aktywności Zawodowej. Natomiast byliśmy dojrzali temu po prostu, żeby skorzystać z tej okazji, po prostu, że pojawiła się ostatnia gdyby szansa korzystania z tej pieniądze z Unii Europejskiej. I byliśmy odważni po prostu, żeby otworzyć takiego lokalu, kontynuować, a dzisiaj mogę powiedzieć, że dzięki temu doświadczeniu jesteśmy już gotowi na następne wyzwanie.
To powiedzmy o tych następnych wyzwaniach, jakie pomysły, bo wiem, że już są nowe pomysły.
<laughs> Myślimy, że po prostu cały czas po prostu nasza moc jest gastronomia, prawda?
Myślę, że po prostu w tym kierunku idziemy. Ludzie, myślę, że tutaj kobiety <laughs> mogą potwierdzić, że ciastka domowe są cały czas na topie <laughs> i myślę, że w tym kierunku idziemy. Chcemy.
Hit mody nie wychodzący nigdy. A czym nam mogliby się Państwo pochwalić, jeżeli przyjdziemy do Rymanowa, czego koniecznie trzeba spróbować?
Na pewno ciasto z bezą to trzeba próbować, to jest pierwsza rzecz, a po drugie no, mamy naprawdę szereg po prostu przede wszystkim regularne potrawy. Nasza idea była to, żeby tworzyć jedzenia proste, lokale, nawet starodawna kuchnia polska. Proste jedzenia, niedroga i smaczne, sympatyczne oczywiście.
No i to oczywiście dzięki unijnym funduszom. Bardzo dziękujemy panom za wizytę w studiu. Ja rozumiem i tak sobie myślę, że ta ulewa, która teraz tutaj na rzeszowski rynek, tak.
Jest tylko potwierdzeniem tego, jak pięknie możemy rozkwitać na Podkarpaciu.
I jak wiele funduszy unijnych teraz nas po prostu będzie spływało.
Spływa.
My się z Państwem jeszcze nie żegnamy, bo około 19:40 ponownie studio plenerowe na rzeszowskim rynku i dni otwarte funduszy europejskich na antenie TVP3 Rzeszów, a więc mówimy do zobaczenia.